Wow, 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 lecę na dół i wylądowałem. Spadłem z góry, ale zaraz, zaraz, to nie jest normalny świat, a ja jestem jeleniem. Tylko tutaj nie mamy reszty świata, który na dole, no nic nie ma, żebym tylko nie wypadł. Mam swój mały lasek, mam rogi, mam ogonek <laughs> i mam ubranie jelenia z tego 99 nocy. Jesteśmy chyba na takim jednym wielkim chunku, gdzie tutaj jest domek, tam ktoś się rusza, chodzi. Wow, ale wielki, ty to jakiś niedźwiedź, bo tam z 99 nocy, tak, tam był niedźwiedź, był jeleń, a tam jest jakaś papuga albo ptak. Ej, co to za oczy ma? Czekaj, podejdźmy do niego. Halo, dzień dobry, ty jesteś papugą?
Cześć!
<laughs> Ej, zaraz, zaraz, to jest Niko!
Uhu.
Ej, to jest mój kolega, to jest Niko.
Cześć, co tam?
Ej, oczy ci się wyprostowały.
No trochę tak, bo jestem sową.
<laughs>
Uhu, uhu.
Ej, właśnie widzę, zostałeś z tobą. Pierwszy raz widzę oczy u niego proste. Dlatego, że wyglądasz tak piórczyście, tak jak sowa. Wow.
Uhu.
Ale fajnie. Ej, zaraz, wow, podleciałeś tak sobie, no. Ostrożnie uważaj, nie lataj, dlatego że tutaj możesz wypaść, a na dole nie mamy świata.
Uhu.
Musimy przeżyć na tym jednym... O, wow, co to tam jest? Tam coś wystaje, to przejdziemy się, zaraz zobaczymy. Jesteśmy na jednym takim chunku, gdzie tutaj musimy przeżyć i kopać one blocka. Czyli tutaj mamy, z tego one blocka wypadają różne itemy i też bloki, na przykład, o, wypadł kurczak, tylko jakiś <laughs> innego koloru.
Kura!
<laughs> Dobra, wywalamy, ten kurczak jest nie kurczak. Ej, idź tam, idź tam. O nie, patrz, nie chcę, też biedny, nie chcę.
Ja go wezmę!
Poleć stąd, leć stąd w siną dal, papa kurczaku.
Uhu! Oj, leci, zobacz.
<laughs> On sobie wyląduje, tylko pytanie gdzie, bo tu nie ma świata. <laughs> Dobra, my jednak lepiej nie skaczmy. Okej, zobaczmy, mamy tutaj też drewienko, to się przyda, ale musimy zrobić też rzeczy w stole do konstruowania. Chodźmy się przejść, zobaczyć, co tutaj jest. Chodź, chodź, Niko, zobaczymy.
Idę, idę!
Halo?
Uhu!
Kto tutaj jest?
To mnie tutaj, o!
Kto tutaj
Co to za misio?
SmileSlow?
jest?
Niko, jak wy wyglądacie?
To jesteś ty, Majki?
No pewnie, że to ja.
<laughs>
Macie może miodek?
Ty chyba siebie nie widziałeś.
Zjadłbym miodku.
<laughs> Miodek?
Ej, nie wąchaj mnie, nie wąchaj mnie!
Ale dziwnie pachniesz, Niko.
Odejdź, odejdź!
<laughs> Ty zostałeś
Co to za zapach?
Odejdź, odejdź!
jeleniem! Ej, jesteśmy postaciami z 99 nocy na wielkim chunku, gdzie musimy przeżyć. Będzie ciekawie, oglądajcie do samego końca. Jaki fajny niedźwiedź. <laughs> Zostawcie łapeczkę dla niego. Dla niedźwiedzia, kto lubi niedźwiedzie. Patrz, macha do was. <laughs> Zostaw łapeczkę.
Dajcie dla niedźwiadka.
Ta, dajcie dla niedźwiadka łapeczkę, możecie teraz kliknąć. A zobaczmy, kto jest w tym domku. Tu jest jeszcze domek. Sprawdźmy, czy ktoś będzie w środku. Z tej strony przez okno nie widzę. Tutaj z drugiej strony też nikogo nie ma. Okej, wejdźmy do środka, zobaczmy, kto tutaj będzie. A wy kliknijcie łapeczkę w górę. Ja otworzę te drzwi, wszyscy razem klikamy za 3, 2, 1. Łapeczka w górę i pół!
Co?
<laughs> To jest Patty!
Przecież to jest królik Patty?
To jest Patty, została królikiem! Ej, patrz, taki zając królik.
Króliczek.
<laughs> Jakie ma uszy odstające. Jo, zostaliśmy zwierzętami! Wow! I mamy domek.
Ale fajnie, nie?
Ej, chłopaki, tu te drzwi są bardzo ciasne, możecie je trochę
No, super. A ty się nie...
Nie no, misiek, co ty?
poszerzyć?
On się nie zmieści, jesteś za szeroki.
Dawaj, misiek, o misiek, dawaj.
Nie mogę wejść, jestem za szeroki.
No dawaj, misiek.
Nie mieści mi się tyłek.
Nie da rady. Nie. <laughs> To musisz na dworzu być, ty nie możesz wejść do domu.
Ajajajajaj.
Mamy tu kuchnię. O, tu fajnie ma Patty jako królik. Ma tutaj kuchnię, możemy sobie coś ugotować. <laughs> Pff, tylko nic nie ma. Tutaj mamy jakiś zegar, tu szafki, które są puste. O nie, nie mamy jak przeżyć. Nie ma jedzenia. Dobra, ja mam arbuza, to chociaż sobie zjem arbuza. Okej.
Ja mam drewno.
A ty masz drewno.
Zobaczcie, czy ma miodek.
Nie ma miodu.
Nie ma miodu.
Masz arbuza sobie zjedz. <laughs> Nie ma innego.
Arbuza? No dobra. Miam, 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 miam.
Mamy książki, dobra, chodźmy dalej zobaczyć, co tutaj mamy. Wow, jakiś wielki pomnik, ale duży. Woohoo, tylko to jest pomnik takiego, ej, zaraz, zaraz, on wygląda jak ja.
A to nie ty? Ej, to ty!
Ty, to jestem jak ja, to jest taki pomnik jelenia.
To jest jeleń!
No, wow, ale duży, dobra, niech jest. Ja jestem jeleniem, ja jestem jeleniem. Teraz zobaczmy, co...
Ale ty też masz taki nos?
Ty masz domek tutaj fajny swój, okej, w skrzynce nic nie ma.
O.
Będziemy musieli rzeczy pozbierać. Zobaczmy jeszcze, co tutaj jest. Jedna zastanawia mnie tutaj, ta jaskinia, w której jest ciemno. O, i to mega ciemno. Dobra, tutaj trzeba by było, ale ja widziałem pochodnie. Są pochodnie przy domku, pójdę po nie, żebyśmy widzieli, co tam na dole będzie.
Ja nie wiem, czy to jest dobry pomysł, SmileSlow, bo tam jest strasznie i ciemno.
Jestem tego... Wezmę pochodnię jedną. Wezmę kilka pochodni tutaj, dobra. Okej, wziąłem 3 pochodnie, chodźcie. Chodźcie, idziemy. Ja będę świecił.
Ciekawe, co tam będzie.
No, w tej jaskini. Schodźmy razem, dawajcie. Uwaga.
Idziemy za tobą!
Uwaga.
Halo, jest tam ktoś? Halo?
Halo?
Uhu!
Jest tam ktoś? Jestem jeleniem, nic nie chcemy.
Uhu, uhu!
Ale tu jest ciemno mega i są jakieś plamy czerwone. Nie wiem, kto tu by mógł być. Trochę się cykam. Dobra, ale jesteśmy zwierzętami, damy radę z 99 nocy.
Ja bym tam nie wchodził.
My się niczego nie boimy, chodźcie. Dobra, schodzimy na dół.
Dobra.
Ale mamy schodzić powolutku.
Halo, jest tu ktoś? Powoli, powoli, powoli.
Aaaa!
Uważaj, uważaj.
Niko, musisz uważać!
Ej, tam są diamenty! Wielki pająk!
Ej, jaki wielki!
Aaaa! Jaki wielki, atakujcie go, atakujcie go, dawajcie!
Atakujmy go!
A masz, ugryzę cię! Au, au, au.
Wszyscy na pająka! Ej, on ma tu diamenty, ile diamentów?
Uhu!
Ej, ja chcę te diamenty, ja chcę je!
Wow. A dawajcie, dawajcie go, dawajcie go.
Ale on jest wytrzymały.
A masz, pająku. O nie, o nie, mam połowę życia.
Masz, pająku! Uhu!
O, dostaję mega mocno, on jest silny.
O, o.
O nie, 4 serca mam. O nie, uciekam, uciekam,
Dawaj go z szyszki,
Uciekaj,
uciekam, uciekam.
szyszki go!
SmileSlow. O, to nie wiem, czy damy radę, Niko, nawet z szyszką.
No jak najbardziej dawaj szyszki!
Uciekajcie!
Uciekamy, potrzebujemy broni, szybko, chodźcie.
4 serca mam. 4 serca, 4 serca miałem.
Szybko!
Czekaj, szybko, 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 w nogi, w nogi, w nogi. Chłopie, ja prawie padłem.
Chodźcie, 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 chodź, Patty, szybko.
My bez broni nie damy rady.
Nie, nie pokonamy go bez mieczyka po prostu. Musimy mieć mieczyk. Chodź, Patty. Dobra, idzie Patty, idzie jako zajączek.
Okej, Patty jest królikiem.
<laughs> Ona se kica. Kic, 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 kic. Chodź, kic. <laughs> Patrz, jak skakuje. <laughs> Ej, a Patty nie mówi w ogóle, patrz.
Ja mi odebrało mowę, ej, bo Patrycja ogólnie rozmawia, ale ona tylko może pisać? Ej, zaraz, zaraz. Nie możesz mówić jako królik? <laughs>
A to może przez to rzeczywiście, bo my mamy takie normalne głowy i wszystko, a u niej mogłoby coś innego się stać.
No nie wiem, może zajączki nie gadają.
O.
Dobra, chodźmy do góry. Okej, czyli ten pająk strzeży na dole diamentów. Musimy jego rozwalić, tylko no trzeba mieczyki mieć. Mieczyki, żebyśmy mieli lepsze rzeczy. Teraz zjem sobie arbuza.
Ja mam drewno na patyki.
Okej, zrób stół, a nie, chociaż tak, stół do konstruowania mamy. Okej, idziemy teraz na one blocka, musimy go rozwalać. Dawajcie, dawajcie, rozwalamy wszyscy razem. Wszystkie zwierząta K, rozwalamy! Dawajcie, nawalamy mega mocno!
Lecimy!
Uuu, z 99 nocy, let's go!
Tak jest!
Ale fajnie. Dobra, o, świnka, dobra, przyda się, dobra, idź tam sobie, dobra, rozwalamy dalej, dalej, dalej.
Świnia.
Ja mam teraz drewienko, mogę zrobić sobie te tutaj patyki, dobrze, zrobimy sobie patyczki, czekaj, a bo stół do konstruowania mamy, to patyki zrobiłem. Dobra, kopiemy, kopiemy. I trzeba zrobić kilofa pierwszego. I teraz mam drewienko, idę do stołu do konstruowania, zrobimy sobie kilof szybciutko, żeby móc przekopać. O, mamy kilofa, teraz idę rozwalić tutaj, na początku tam nie będę wchodził do środka, żeby ten pająk mnie nie zaatakował. Wezmę sobie stone'a, pozbieram go i zrobię kamienny kilof. Haha. Dobra, szybko, mam 3 stone'a, dobra, mam 3 stone'a i teraz idziemy tutaj, zrobimy sobie lepszy kilof. Oh yeah, dobra. I teraz będziemy mogli zrobić zaraz sobie mieczyki. Dobra, mam kamienny kilof, no, mam.
I co masz, SmileSlow?
Dobra, wy będziecie mogli...
A mieczyk jakiś, żeby walczyć?
Okej, zaraz zrobimy, zaraz zrobimy. Słońce już idzie na dół. Uuu, zaraz zrobi się noc. Ho, ho, ciekawe co tutaj będzie w nocy. Musimy się szybko przygotować. Kopcie, kopcie, kopcie. Siekierkę musicie iść zrobić.
Kopiemy!
Ja mam kilofa, ktoś musi siekierkę zrobić. O, co to?
To ja pójdę zrobić siekierkę szybko.
A, świnka. Da, siekierkę idź zrobić. Każdy jedną łopatę trzeba jeszcze. Dobra, kolejna.
Dobra, ja pójdę zrobić łopatę.
Okej, to dawajcie, róbcie, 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 róbcie. Ja tutaj kopię. Mam tylko kilofa. Ajajaj, potrzebujemy siekierki, bo jak wypada drewno, to na siekierkę i łopatę na ziemię. Dobra, to weźcie tam.
Mam łopatę.
O, masz łopatę, dobra, git, git. To dawaj, dawaj, kopiemy, kopiemy, kopiemy mocno. Dobra, let's go. Patrzcie, ile mamy rzeczy. Już mam 30 tego, no.
Ale lecimy!
Dobra, z ziemi mam. Let's go, dawaj, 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 kopiemy, kopiemy. O, robi się ciemno, robi się ciemno, zaraz będzie noc.
Dawaj, SmileSlow, tutaj kop ze mną.
Ej, ale tutaj widzę wasze kanały. Patrzcie, Niko, Majki, tu wy jesteście.
Gdzie, gdzie?
To
Zobaczcie.
O, tak, to my!
my! Popatrz!
Tak, to wy jesteście, tu jest Niko. Ej, wiecie, że Niko nagrywa też filmiki na YouTube'a, ma swój kanał, zobaczcie, i wbija 40 tysięcy i mało mu brakuje. Wejdź na jego kanał, zostawcie mu jednego subika, kto by chciał. Po filmiku, jak obejrzycie, to pamiętajcie o Niko, żeby do niego wejść. Może za godzinę, może później, dobra? Kto do niego wejdzie, napiszcie komentarz. I Niko wrzucił filmik, jak tutaj robił, wow, jakąś walkę mobów. Co to za moby były? Ej, fajne.
To wielka bitwa była.
No, tutaj są fajne filmiki i tak samo Majki też nagrywa. Majki tutaj ma 40 ponad tysięcy subów, on wbija 50. Też możecie mu zostawić. Zobaczmy, jaki filmik wleciał, patrzymy, co tutaj Majki wrzucił za filmika. Wow, ej, zaraz Majki, zostałeś kotem?
Oh.
Tak, a teraz zostałem niedźwiedziem, ale kot jest też super.
Ale masz ostre pazury i podrapałeś Lumi. Ej, co on jej zrobił? Wpadajcie, sprawdzajcie, oglądajcie też filmiki Majki i Niko czekają na was oraz na mój sklep po kolekcję i fajne rzeczy, które też na was czekają. Jest nowy notes, wam pokażę, to jest nowy notes. Ej, czekaj, bo to postawiłem. Tu jest nowy notes i zobaczcie, mamy taki piękny smilandiak, na którym możecie sobie pisać notatki, zapisywać.
Dynia!
Link macie w opisie, jest nasza cała ekipa, wszystkie postacie, nawet Shiba, Pimpek i jestem też tutaj ja. Link w opisie, sprawdzajcie, wpadajcie! Wow, ej, zrobiło się ciemno, słońce zachodzi na dół.
Ale szybko zaszło.
Wow, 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 robiło się mega ciemno. Ej, patrzcie, zmieniłem się! Jestem... Ała, ktoś mnie atakuje. Ej, co to jest?
Wow!
Uważaj, Niko, jest tyłu kot!
Ej!
Co za kot jest? Bo jakiś dziwny.
Bierzemy go, on nas atakuje.
Ej, coś się pojawiło w nocy.
On i atakuje krówki.
O nie, on nam rozwala krówki. Do ataku! Dawajcie na niego!
Na niego! A masz, a masz, a masz.
A masz, a masz. O nie, mam 2,5 serca. Ała, ała. O nie, dwa serduszka. Ty zobaczcie, jaki mi...
Trzeba go zrzucić jakoś tego kota, bo on chce... O, dobra, udaje się.
Nie mam nic do jedzenia. O nie, potrzebujemy z tych krówek zrobić mięsko.
Szybko, szybko, szybko.
A masz.
Mam szyszkę!
A masz, a masz, potrzebujemy coś do jedzenia.
Przecież jak się nie je, Niko, musimy szybko zrzucić tego kota, bo on nam zwierzątka. O nie, załatwił nam krówkę. Trzeba szybko go zrzucić, szybko, szybko, szybko.
Ej, on nam zjada zwierzątka. Dawajcie, zwalcie go, zwalcie go, zwalcie go! On nie chce się zwalić.
Szybko, szybko, szybko.
Co to za kot jest z wielkimi oczami? Ej, on ma takie krzywe oczy jak ty, Niko. O, ja mam półtora serduszka. Mam bardzo mało serca.
A masz, a masz, a masz, a masz, a masz. Dobra, zepchnąłem go, jestem silniejszy.
Jest, spadł! Dobra, spadł, spadł.
Juhu!
Postawię tutaj pochodnię jedną, postawię tu drugą pochodnię, żebyśmy mieli pochodnię tutaj. I postawię tutaj trzecią, okej, dobra. Ej, teraz gdy księżyc wyszedł u góry, to zmieniłem się w straszniejszego jelenia. Patrzcie, jaką mam twarz. A moja głowa została zachowana, tylko zmieniłem się w takiego mocniejszego jelenia. Wow.
Jakoś się dziwnie czuję, wiecie co? Jakoś tak.
Ej, Niko? Co jest?
Ej, co jest z wami, chłopaki? Czy wy się dobrze czujecie?
O, wow, Niko, ej, twoje krzywe oczy powróciły.
Ej, mam skrzydła!
<laughs> Jo, potrafisz latać, uważaj, żebyś nie spadł, bo na dole świata nie ma. Tu nie mamy świata, więc możesz przepadnąć. Jo, ale masz fajnie, ty zostajesz sobą z 99 nocy, ale jeleniem.
Chyba ta, ale zobacz, normalnie tylko głowę mi wystaje.
Dobra, ale mam problem, mam półtora serduszka, muszę iść szybko położyć tutaj na ognisko, położę schaba. Ła, ła, wow, pół serca mam, pół serca mam. Ale jazda.
Uważaj, SmileSlow, uważaj, bo padniesz, nie wiadomo, co się z tobą stanie.
Dobra. Połowa serduszka, czajcie, jestem na jednego hita. Dobra, zrobiłem sobie...
Masz zjedz glizdę.
Okej, co to ty masz do jedzenia? Co to jest w ogóle? O fuj, to jest jakiś robak. O nie, nie chcę tego robaka, dobra, wezmę go, wyrzucę. Puu, poleciał. Dobra, robi się już, schabek się robi, patrzcie go, tutaj się smaży. Dobra, a my musimy przekopać, tylko uważajcie, żeby mnie nie walnąć. O nie, mam mało, mam mało. Świnku, chodź tutaj, potrzebuję mięska. Zjem ciebie, chodź tu, chodź tu. Patrzcie, jak atakuję, wow.
I teraz mam mięsko, teraz zjem sobie tego skórowego. Może coś mi pomoże.
Ja chcę miodku zjeść w końcu. Dajcie mi miodku.
Zjadłem sobie, zjadłem sobie. Okej, regeneruje się serduszka. Dobra, let's go, let's go. Okej, kopcie dalej te bloki. Musimy zejść zaraz do tego pająka i go pokonać, żeby mieć diamenty. To jest nasz cel. Dobra, weźmy tutaj. Zrobił się schabek dla mnie, czy nie? O, zrobił się. Patrzcie, mam. Ha, mam, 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 mam. Let's go! Dobra, zjadłem sobie. Mam pieczony schabek. Dawajcie, szybko kopiemy, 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 kopiemy tego mocno, mocno, mocno.
Let's go, let's go! Kopiemy, kopiemy!
Kopiemy! Ej, czekajcie, zaraz, zaraz.
Jeszcze więcej.
Ej, słyszę się, jakby coś się paliło. Czekaj, słyszę.
Tak? I ja czuję to.
Ej, słyszę jakiś ogień. Coś tutaj śmierdzi, czekaj, czekaj. Co tu jest?
Jakby może z piecyka w domku?
Zaraz, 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 chodź, chodź, chodź tutaj, chodź tu, chodź
Nie.
Idziemy, idziemy.
tu. Dobra, ej, coś się stało. <gasps> O nie, ktoś podpalił pomnik! Kto to był?
O nie, to ty, ciebie podpalili.
O nie, o nie, gaście to, gaście to, gaście to!
Szybko, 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 nie mamy wody.
Mój pomnik się pali! Kto to zrobił? Pomnik jelenia! Eee, wkurzyłem się! Kto podpalił pomnik jelenia? O nie, dawaj, Niko, gaś to!
O nie, został tylko twój
Gaszę,
Da, Niko lata.
nosek.
gaszę, gaszę, szybko, szybko, gaszę, gaszę.
Da, Niko lata, więc mógł to zgasić. Dobra, let's go, mamy zgaszone. Ej, nie, jeszcze tu się pali!
O nie, nie zgasiło się! Cały czas z drugiej strony jest.
Jeszcze tutaj, jeszcze tu!
O, szybko, szybko.
Jeszcze tu, jeszcze tu, jeszcze tu, tu na dole, na dole, na dole, na dole, na dole. Dobra. O nie, pomnik mu się spalił.
Nic z tego nie zostało.
No nie!
Został tylko twój nosek.
Wkurzyłem się, kto to zrobił? O nie, tu w nocy się pojawiają jakieś dziwne potworki też.
To to mógł być.
Dobra, ja wezmę sobie pochodnie tutaj do rączki, żeby mieć pochodnie zawsze. Dobra, będę miał pochodnie w drugiej rączce. Musimy kopać, dawajcie, dawajcie, materiały musimy szybko zrobić. Zrobimy teraz.
Więcej materiałów, więcej materiałów, szybko.
Kopiemy!
Tak, może coś wypadnie z tego one blocka, bo ten blok też się ładuje na lepszy, nie? On może, o widzicie, te tutaj takie zielone lecą, to on wtedy ma ale większy level i on potrafi mieć większe, lepsze bloki.
O!
Patrzcie, kopiemy, kopiemy, kopiemy szybko wszyscy, jak ja nawalam jeleniem, patrz na to! <laughs> O, krówka wypadła.
Krowa!
Zjem cię, krówko, chodź tutaj, chodź tu, patrz, jak ona ucieka. Chodź tu, o, kolejna, jaka dziwna.
Ej, uważajcie, żebyście nie skopali tutaj tego wam.
Czekaj, czekaj. Chodź tu, a masz, dobra, dobra, nawalam. Z mieczyka, potrzebujemy mieczyka zrobić. Nie, nie spadnij!
Tak, tak, tak. Ja mogę zrobić drewniany SmileSlow, chyba że wykopiesz trochę kamienia.
O, robi się już dzień zaraz. Chodź tu, chodź tutaj. A masz, dobra, jest. Mara, mam, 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 mam. Okej, pozbierałem i teraz mogę sobie to postawić, dobra. I podłożę sobie do ogniska elegancko. O, tutaj będzie się, patrzcie, elegancko się smaży. Mamy też jajeczko, a z jajka nic. Kurczaczku, chodź tu, kurczaczku. A masz, chodź tu. Chodź tutaj, masz z łapki, masz z łapki, zjem ciebie. O, mam, jest, dostałem.
Zapytaj się tego kurczaka, czy nie ma miodu.
Dobra, i teraz nie ma miodu. I teraz weźmy tutaj sobie podłóżmy, dobra, mamy kurczaka i mogę sobie zjeść fajnie. O, słoneczko wstaje, słoneczko już wstaje, mamy zaraz dzień, mamy zaraz...
Uj.
O nie, odmieniłem się!
Nareszcie!
Ej, w dzień jestem normalny! Ej, Niko, spójrz się na słońce! Może ty też się odmieni...
Co? Na słońce?
No...
Uuu, zmieniam się chyba.
Widzisz?
Uuu!
I zmieniłeś się, dobra.
O, jestem! O, cześć!
Jesteś normalny. Okej, ale w nocy ja byłem chyba lepszy. Chciałem być tamtym jeleniem. Dobra, ale słoneczko powstało. Dobra, chodźmy do tej jaskini, tylko ja mam kilofa. Byśmy musieli zrobić szybciutko kamienne miecze albo żelazne. Mamy tutaj węgiel, mamy też żelazo, parę.
O! To piecyk potrzebujemy.
O, mamy żelazo, dobra, dobra. To mamy żelazo, to zrobimy szybko mieczyk i zejdziemy tam na dół pokonać tego pająka. Tylko z mieczykami, nie? Musimy koniecznie mieczyki Mieć. Dobra, okej, mam żelazo. Teraz musimy mieć piecyk.
Wykopcie mi bruku trochę, to ja zrobię piecyk.
Uważaj, wow, żeby nie wypaść.
Wow, ale by było blisko.
No, mega blisko. Dobra, stone'a pozbierać. Pozbieraj stone'a. Węgiel też potrzebujemy, żeby to przepalić szybko. A tu jest jeden węgiel, widzę jednego węgla. Tutaj jest drugi węgiel, dobrze, elegancko. Tu jest trzeci węgiel. O, mam. I teraz piecyk, piecyk i zrób. I zrób piecyk, Majki.
Dobra, dobra.
Daj mi ten węgiel. Dobra, i teraz będziemy mogli...
Rzućcie mi trochę bruku, Niko, rzuć.
Dobra, proszę. Trzymaj węgiel.
I teraz będziemy mogli dać tutaj sobie... Czekaj, wezmę to. Pyk, pyk. Dobrze, ziemię. Okej.
Dobra, dzięki, Niko. Idę robić piecyk.
Tutaj węgla więcej nie widać? Dobra, nie ma. Okej, mamy 3 węgla.
Nie ma, nie ma.
Czekaj, mam jedno. Ej, gdzie są kolejne dwa węgla były tutaj? Kto ma?
Ej, dałem ci przecież.
Ja je mam!
Masz węgiel? Masz?
Tak, mam. Zebrałem ci przypadkiem, proszę.
O, dobra, jest, dobra, mamy węgiel, dawaj piecyk.
I mam jeszcze piecyk.
I teraz przepalimy i zrobimy sobie lepszy...
Dobra, stawiam go tutaj.
Weźmy, dajmy tutaj węgiel i teraz dajemy rudę żelaza. O, elegancko się robi. I zrobimy mieczyki. Chodźmy dalej, trzeba wykopać.
Mam jeszcze patyki jak coś.
Niko, szukaj tutaj, może tu będzie.
Dobra, dobra, szukam już, lecę.
Trzeba przekopać, przekopać, trzeba znaleźć, poszukać, może tutaj będzie więcej żelaza albo węgla, tylko uważajcie, jak będziecie kopać, żeby nie wypaść. Kopcie po bokach, kopcie po bokach, kopiemy wszędzie, kopiemy wszędzie. O, jest, znalazłem, mam żelazo, dobra, to się przyda, im więcej żelaza, tym lepiej. Węgla jeszcze szukajcie poważnie. Dajemy teraz tutaj, okej, z tej strony, dobra, mam kolejny. Dobra, mam troszeczkę tego żelaza. Dobrze, mamy z 4 sztuki jeszcze żelaza, let's go. Let's go, let's go, to na mieczyk wystarczy, będziemy mieć mieczyki, będziemy mieć mieczyki, pokonamy tego wielkiego pająka. Zobaczymy, co będzie miał. Dobra, mamy 4 żelaza, okej. Teraz damy do konstruowania, tutaj, pyk, pyk, dobrze. I teraz tutaj dajemy patyczka sobie. O, i mamy, jest, mam żelazny mieczyk pierwszy. I teraz drugi. Dobra, mam 2 mieczyki już. Masz mieczyk, masz, chodź Majki, dam ci mieczyk.
O, super, super, idę, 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 idę. Gdzie ty jesteś, SmileSlow?
Masz tu mieczyk, proszę bardzo. Okej, jestem u góry i mam drugi mieczyk, let's go.
U góry, wow.
I teraz tymi mieczykami go pokonamy.
Ej, tu jest pełno węgla, tu jest pełno węgla.
No dawaj, dawaj, dawaj. O, jak fajnie, patrz.
Ale super!
Ej, masz tutaj normalnie u siebie <laughs> w rączce.
Awasz, awasz, bam.
<laughs> Let's go. Jak to fajnie wygląda.
Dobra, kto chce, kto chce? Dawaj tego pająka już, jestem na niego gotowy.
Dobra, i teraz robi się drugie. Dobra, mam drugie. Chodźcie, chodźcie, zrobię wam. Dawajcie, dawajcie, dawajcie.
Dobra.
I teraz chodźcie do góry, chodźcie do góry, już będzie mieć. Już wystarczy tego wszystkiego.
Już dla wszystkich jest, dobra, chodźcie, chodźcie, chodźcie. Niko,
Idę,
Dla wszystkich już
dawaj!
idę.
mieczyki są, dla wszystkich już. Dobra, tutaj damy...
Mam jeszcze 5 węgla.
Okej, pyk, pyk, już wystarczy. Mamy dla wszystkich mieczyki, masz Patty, dobra, masz Niko, tu mieczyk dla ciebie.
Daj mi, daj mi.
Masz Patty, tutaj mieczyk dla ciebie, proszę bardzo, każdy mieczyki teraz dajemy i idziemy się z nim nawalać. Każdy ma mieczyki? Ja jeszcze mieczyk.
No tak.
Tak jest, mam.
Dobra, i teraz patrz, jak Patty wygląda fajnie. <laughs>
Ej, ale super wszyscy wyglądamy.
Zwierzątka też trzymają mieczyki. Dobra, no to do ataku na pająka!
Let's go!
Na pająka, na pająka, dawajcie, dawajcie, dawajcie.
Dawaj diamenty, pająku!
Idziemy na pająka, pająku! Wróciliśmy! O jest, czeka na nas.
Hop, hop.
Biegnie, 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 do ataku, dawajcie
Wow,
Let's go na
na
wow, wow, wow.
niego, na niego!
niego! Dawajcie, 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 nawalać go, nawalać go!
A masz, pająku!
A masz! Z mieczyka
Ale
A masz, a
w tyłek
on ma
masz, let's
mu!
nogi.
go!
<laughs> Diamenty będą nasze, będą nasze, będą nasze, będą nasze! Puf!
Tylko i wyłącznie nasze, dawaj je.
Dawajcie go teraz, przy ścianie jest, przy ścianie jest!
O nie, o nie, mam 2,5 serduszka, uważajcie na mnie, nie bijcie mnie!
Jaki on jest szybki! O, o, o.
A masz, padaj, pająku! A masz, w głowę, głowę go mu, jest, padł!
Żeby SmileSlow tylko nie padł. O, jest, udało się!
Dobra, ej, prawie padłem!
Yeah!
Let's go, znowu półtora serduszka mi zostało.
Ale chłopaki, Mamy pewien problem, bo diamenty wykopuje się żelaznym kilofem tylko.
O nie, jeszcze kilofa musimy zrobić, bo tak nie wykopiemy. Czekaj, bo...
Ej, masz, SmileSlow, masz te żarówki.
O nie, tak nie wykopiemy. Dobra, mamy tutaj, w takim razie musimy zrobić teraz kilofa żelaznego, żeby to wykopać, ale diamenty są nasze! Ta la la la, diamenty są
Jesteśmy bogaci,
Diamenty
nasze!
SmileSlow!
będą tylko moje.
Ej, zaraz, zaraz, słyszałeś to?
Co? To był Niko?
Dawajcie wszystkie diamenty dla mnie.
Niko? Niko, wszystko w porządku?
<laughs>
Ej.
Wyglądasz jakoś inaczej.
Wszystko jest dobrze.
Ej, zaraz, zaraz.
A ty odejdź ode mnie, odejdź.
Ej, co ty robisz?
Ej, nie traf mnie, nie
Ej, zostaw
Masz,
traf mnie, Niko,
Majkiego!
masz, masz.
nie traf mnie!
Ej, Majki! O, o. O nie, Niko, co to...
Teraz ty, zając, odejdź, masz, masz, masz.
O nie, to byłeś ty zły! To ty musiałeś podpalić ten pomnik, to ty to zrobiłeś!
Hehehehehe.
To przez ciebie!
Tak, to byłem ja.
To on był zły, to on był zły, o nie, o nie! Diamenty, diamenty będą tylko moje, słyszysz?
<laughs>
Tylko moje!
Nie ma mowy, co?
Tylko moje diamenty będą... Rozwalę ciebie, chodź tu!
No to chodź, masz, masz.
Masz! Diamenty będą moje, Niko, jesteś zły!
Moje będą diamenty, ty jesteś zły, a masz, a masz, a masz.
Chodź tu, a masz, rozwalę ciebie! Chodź tu, chodź tu! Diamenty będą moje, tylko moje, tylko moje, tylko moje!
A masz, a masz, a masz, moje, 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 moje.
A masz łapki! Rozwalę cię, rozwalę cię, chodź tu!
Tak, tak, nie, nie ma, nie ma, ła, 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 ła.
Pom! Padaj ty! Pom! Dostał, leży! Tak jest, leżeć. <laughs> Hahaha, rozwaliłem go. Tylko ja mogę być najlepszym jeleniem. <laughs> O, patrzcie. <laughs> Ty, ten jeleń tak, patrzcie, obciskuje. <laughs> Dobra, wygrałem. Let's go, moje diamenty tylko będą. A wy, wasze widzowie rzeczy mogą być z mojego sklepu. Na przykład poduszka, na przykład plecak, koszulka i zeszyty do szkoły. Jak jeszcze nie macie, to jest duży wybór zeszytów u mnie. Patrzcie, są różne od koloru do wyboru. Link w opisie, wpadajcie. Albo Niko właśnie, który był tutaj, okazał się zły, był z sobą. Też jest Niko tutaj jako brelok. Link w opisie, wpadajcie, smileslow.pl. Zapraszam!